Na mnie w kamerze różnie. To, to, to ma być taki, no, prowadzimy dyskusję i mówimy.
No okej, okej, to będzie dyskusja.
Tak, tak. Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS T V. Jestem razem z Michałem Specjalskim na konferencji O B W E i zakończył się właśnie pierwszy tydzień tej konferencji. Będziemy chcieli ją podsumować. Byłem na kilku spotkaniach, głównie dotyczących kwestii mediów i nad tym się chwilę, chwilę pochylimy, ale również mam taką generalną konstatację, że wobec tego, co się dzieje obecnie na świecie, O B W E zajmuje się sprawami no, nieco marginalnymi. Nie ma tu przede wszystkim przedstawicieli Rosji, prawda? Bo O B W E powstało właśnie dlatego, żeby strony konfliktu miały miejsce, w którym się spotykają i rozwiązują te, te problemy. Nie ma również przedstawicieli Palestyny, bo to jest najnowszy, najnowszy konflikt. Chwilę też na, po tym porozmawiamy, ale również porozmawiamy o tym, co będzie się działo również w tym tygodniu. Michale, no chciałem cię zapytać właśnie, jaka jest twoja refleksja na temat tego, co się wydarzyło? Jedno z ważniejszych wydarzeń, ponieważ dotyczy to pewnych kwestii i globalnych, i jakby relacji państwa z obywatelem, czym wy się zajmujecie i my zrobiliśmy z tego osobną, osobną relację, bo uważam, że to jest bardzo istotny element ataku na rodzinę, który jest takim jakby globalnym zjawiskiem. Ty pokazałeś to na takim studium przypadku dotyczących kwestii w Norwegii, która kilkanaście razy już została przez Trybunał, no, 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 nawet dwadzieścia pięć razy została skazana przez Trybunał Sprawiedliwości.
dwadzieścia pięć razy już, dwadzieścia pięć razy.
Poproszę cię o to podsumowanie.
Mhm. No tak, no jesteśmy na konferencji O B W E, czyli takiej konferencji, która powstała, jak z, z, mówiłeś, po zimnej wojnie. Po zimnej wojnie, czyli mieliśmy zimną wojnę i w Helsinkach była konferencja K B W E, czyli Konferencja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. I na tej podstawie konferencji ostatniej, na akcie końcowym tej konferencji postanowiły państwa, że zorganizują taką, taką, taką organizację, która będzie monitorowała, znaczy czym się będzie zajmowała? Zajmowała się właśnie deeskalacją głównie konfliktów zbrojnych oraz monitorowaniem przebiegu tych konfliktów zbrojnych, tak żeby najbardziej ochronić prawa cywilów i, i jakieś deeskalować ten konflikt, który już niestety już wybuchł. No i oczywiście potem doszła jeszcze sprawa monitorowania wyborów. Tak? No, O B W E często jest znane, że gdzie są wybory, na przykład teraz w Polsce i, i przyjeżdżają obserwatorzy, tak? I, i, i czyli, czyli jakby takich praw. I potem już...
Poczekaj, na chwilę się na tym wątku, bo o nim zapomniałem, on jest dosyć istotny w kontekście naszej kampanii wyborczej, ale spotkaliśmy tutaj również przedstawiciela Ukrainy i, i chwilę żeśmy rozmawiali na temat tego, czy wybory właśnie na Ukrainie powinny się odbyć, no bo legitymacja, legitymizacja tej, tej, tej władzy musi zostać jakoś potwierdzona, ale jest mnóstwo problemów, na które zwracała uwagę ta pani, związanych z tym, że mnóstwo Ukraińców jest poza swoim krajem, że mnóstwo jest w wojsku, że te wybory no, będą miały pewien problem nawet z, z transparentnością i tym, że, że Żeleński ma teraz olbrzymią władzę, jest tam stan wojenny, więc y, taka niezależność wyboru mogła być, no właśnie, mogła być kwestionowana i prawdę mówiąc tego problemu w agendzie tu nie ma.
Mhm. Tak. Jest dyktatorem de facto stanu wojennego.
To była nasza, że tak powiem, prywatna rozmowa.
No tak, no tak jak wspomniałeś, brakuje kogo? Federacji Rosyjskiej, brakuje Białorusi. Trzeba powiedzieć, że trochę na ich życzenie, dlatego, bo Federacja Rosyjska, Białoruś od trzech lat obstrukcje prowadzą wobec tak zwanej Human Dimension Implementation Meetings, czyli takiej właśnie konferencji faktycznej, która jest w ramach O B W E, bo my jesteśmy na Warsaw Human Dimension Conference. I niby podobnie, niby jest wszędzie O B W E, ale de facto to jest taka trochę... Zastępuje tą formalną konferencję z tego, z tego względu właśnie, że państwa stwierdziły, no, że no, Federacja Rosyjska nie chce, żeby organizować te spotkanie już od trzech lat, czyli w tym roku, poprzednim i tak dalej, od chyba dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i, yy, i siłą rzeczy chcieli coś zrobić w zamian. Dlatego w...
Ale może jest tu problem z obiektywnością, że właśnie, że tutaj jest trochę tak, że yy, tutaj Huziana już jest
tak, no, no nie chcę tutaj wyjść za, na ruską onucę, ale
większa. To nie, nie o to chodzi. No, ta organizacja miała właśnie być forum obiektywnego,
<laughs> tak. Obiektywnego ścierania się sporów różnych państw.
tak.
No mamy na przykład teraz na, na tym wydarzeniu, znaczy co, co roku, spór Armenia-Azerbejdżan. Teraz jeszcze był konflikt, prawda, krótki.
I, i, I te państwa obrzucają się, mają swoje organizacje, tak zwane GONGOs, czyli Government Organized N G O, czyli takie niby organizacje pozarządowe, ale finansowane i kontrolowane przez rządy i obrzucają się, że jedna, że jedna to robi, druga tamto. Ale no, Federacji Rosyjskiej nie ma, Białorusi nie ma, to też z, z ich strony tak było taka niechęć do tego, bo uważali, że O B W E jest po prostu instrumentalizowane politycznie do agendy globalistycznej, do agendy po prostu amerykańskiej. No i trzeba powiedzieć, że niestety rząd polski, który w tamtym roku przewodniczył O B W E, no przyczynił się do tego, tego, bo na początku minister Rau, tak, bo minister Rau na początku jeździł, jeszcze przed konfliktem próbował to manewrować, kiedy konflikt, kiedy konflikt już wybuchł po lutym, tak, znaczy na początku, to jest styczeń, luty, Rau jeździł do, był, spotkali z Ławrowem, niektórzy go atakowali za to i próbował tam jakieś negocjacje prowadzić.
Zmarnował szansę, krótko mówiąc.
Ona jest spełzła na niczym, bo wiadomo, że wszystkie strony wiedziały, że ten konflikt ma wybuchnąć. I wiem, Stany Zjednoczone i, i Ukraina, Federacja Rosyjska, wszyscy wiedzieli, że to tylko my nie wiedzieliśmy, tak? Myśmy tak po tak zwanym psy-ops, czyli pod tak zwaną operacją specjalną wojskową, że to tak wybuchło po prostu z siebie, a osiem lat Ukraina była przygotowana przez Amerykanów, Brytyjczyków i Polaków. Z drugiej strony Federacja Rosyjska zbroiła swoje te separatystyczne puppet states, czyli te państewka marionetkowe i miały one walczyć. To i, i, i wiemy, że, że Zełenski pro, przygotował razem i mamy materiały Zełenski i wcześniej po, w dziewiętnastym roku już ogłaszał, że jest wojsko przygotowane do odbicia Donbasu. Więc wracając do tego po polskiej kadencji, ja oceniam oczywiście jako obywatel, bardzo dobrze zaczęła kadencja, próbowała deeskalować. Kiedy wybuchł konflikt, całkowity zwrot, Polska po jednej stronie i tu, tu był właśnie problem, bo z jednej strony państwo polskie no miało prawo być po stronie Ukrainy, rząd ma prawo, tak, wspierać sojusz, bo ma jakąś tam sobie koncepcję Międzymorza, giedroyciowską, jakąś tam mrzonkę, czy, czy w ogóle przez Stany Zjednoczone, Stany Zjednoczone jest skłaniany do, do sojuszu z Ukrainą według jakichś tam swoich, delikatnie rzecz ujmując, tak, dyplomatycznie, ale z drugiej strony, ale z drugiej strony była, Polska też była właśnie O B W E i, i, i przewodniczyła i mogła grać na dwa fortepiany, tak?
Delikatnie powiedziane.
Rząd mógłby cisnąć Federację Rosyjską i tak dalej za Ukrainą, a z drugiej strony dyplomaci mogliby tutaj być tą marchewką, prawda? I być tutaj właśnie, próbować tutaj jakoś to zrobić, a jednak Polska dążyła do tego i przyczyniła się, że Federacja Rosyjska no, de facto bojkotuje O B W E, a z Rady Europy wyszła w ogóle, tak?
Znaczy, mówię, że Polska nie widziała. No, w Polsce było przygotowane ustawodawstwo pod wojnę, więc ci, co mieli wiedzieć i wiedzieli, jakie, ja, tak, jakie akty są właśnie, właśnie od, od szesnastego roku, jakie były przygotowane, no to większość ludzi wiedziała, co się święci.
Tak. No, już od szesnastego roku, no. A.
Natomiast tutaj zaobserwowałem jeszcze jeden wątek, bo wydaje się, że tutaj się dba o prawa, prawa człowieka. Właśnie była ta, ta konferencja dotycząca praw dziennikarzy, ale okazało się, kiedy na nią, na nią poszedłem, to okazało się, że to jest próba skłócenia przede wszystkim dziennikarzy tak zwanych zawodowych, tych establishmentowych, mainstreamowych, z dziennikarzami społecznościowymi, niezależnymi, takimi jak, jak, jak między innymi moja telewizja.
Tak. Mhm. Mainstreamowy. Niezależnymi. Mhm, mhm. Którzy korzystają z, głównie z mediów społecznościowych i, i, i platform streamowych.
My tu społecznościowymi i, tak, i próbują odkrywać prawdę, bo niestety porobiły się teraz takie hordy.
Mhm.
Jedna jest, nie wiem, T V N-owska, która reprezentuje pogląd jednej partii, potem jest T V P,
Tak. No tak. No mamy telewizje partyjne, no.
tak, no i, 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 i gdzie nazywają się informacje, a są dezinformacjami, yy, tak naprawdę jest to propaganda.
Korporacyjno-partyjne. Tak. Ale, ni- ale nikt nie nazywa to dezinformacjami. Właśnie agenda jest taka zrobiona, że właśnie te social media to wszystko jest dezinformacja.
A, a, no,
Farmy trolli i że należy to kontrolować i jakby normować, czyli no.
no tak, tak, ale, ale tutaj jeszcze jest dodatkowo propaganda, na przykład w T V P jest propaganda, a w T V N jest dezinformacja.
No jest propaganda.
Tak. I teraz i, i próba, że O B W E, tam były wnioski po, na tej konferencji, że koniecznie państwa muszą, że tak powiem, chronić tych dziennikarzy mainstreamowych, prawda, którzy, tak, którzy powinni mieć szczególną rolę i razem z państwem informować o tej prawdzie objawionej, która akurat jest mądrością etapu, prawda, i że to ma, ma być chronione.
Tak. I widzów muszą chronić. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Natomiast blokowane mają być wszystkie niezależne media, jako face, face,
Mhm. Mhm.
fake newsy i tak, i tak, i tak.
No to już, już teraz w Unii Europejskiej wyszło to chyba, nie wiem, czy to rozporządzenie, czy no generalnie jakiś element prawa europejskiego, który zmusza platformy streamingowe, jak, jak, czy tam jakieś takie społecznościowe do auto, znaczy do walki z dezinformacją, czyli przerzucanej na nich pod wpływem jakichś kosztów, tak? Także tu już funkcjonuje to prawo. Mamy też prawo oczywiście w poszczególnych krajach dotyczące dezinformacji. No w Polsce weszło prawo, cały Sejm za tym zagłosował, to prawda, to, ta ustawa została stępiona, bo były protesty społeczne, w których ja też uczestniczyłem, dotyczące tak zwanej dezinformacji, gdzie miała być nieświadoma dezinformacja, czyli właśnie ja bym się spotykał z jakimś, nie wiem, N G O z Rosji albo z Białorusi, okazało się, że to był agent F S W R czy K G B i bym był dezinformację prowadził, jakąś informację wprowadzał do obiegu. No i, ale to stępiono oczywiście, bo już nie ma tej nieświadomej, i, i, ale są, już są na poziomie międzynarodowym, jak i też krajowym, no, zinstytucjonalizowana walka z dezinformacją. Oczywiście czym jest dezinformacja, to definiuje ten, kto to def- ma definiować.
No, dokładnie.
I, I oczywiście jest ten model taki bardziej wolnościowy, że po prostu powinien być fact-checkerzy sprawdzający to społecznie, ale państwa nie powinno się to ingerować, bo, bo to jest taka mała, mała po prostu przestrzeń między cenzurą a prewencyjną albo represyjną, a de facto yy, kontrolą yy, jakby no, właściwej informacji, tak?
Znaczy, ale ona już jest, bo to tam wątek oczywiście dziennikarzy w, w konflikcie wojennym. Jak się mówi, że pierwszą rzeczą na wojnie, która umiera, to umiera prawda, prawda?
Tak. Prawda.
Więc tutaj pokazywanie, że, że tylko bardzo wąski kanał właśnie rządowo-mainstreamowy może informować o tym, co się, co się dzieje w danym konflikcie, oczywiście tą prawdę topi i, i jakby o to tu chodzi.
Tak.
Kompletnie ta organizacja, która miała jakby czym innym się zajmować, właśnie szczególnie, że, że pod tytułem jest właśnie prawa, prawa człowieka, prawda? Które
Czyli prawo też na przykład do krytycznej informacji. To jest, to wynik...
dokładnie tak, prawo do wolności słowa, to są te wszystkie
Tak. No to są prawa wynikające z konstytucji czy z europejskiej. Jest siedemdziesiąta, tutaj na tym wydarzeniu mówią się siedemdziesiąta piąta rocznica deklaracji, yy, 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 Deklaracji Praw Człowieka.
praw człowieka, dokładnie tak.
Tak, O N Z. No i tam jest ten chyba artykuł chyba dziewiętnasty, z tego co pamiętam, może się mylę, e, mówiący o tym właśnie, że każdy człowiek ma prawo do krytycznej informacji, poszukiwania takiej informacji, tak? No i a, a, a z, z,
Nawet, nawet, na, nawet do nieprzetworzonej, bo chodzi o to, żeby, żeby tak, tak, żeby
tak, surowej, bo, bo często jest, często jest tak zwany framing, jest, jest, są różne metody medii, manipulacji medialnej, że pewne mówi, o pewnych rzeczach mówimy, o których nie mówimy, jak już mówimy, to y, ubieramy to pewien jakby kadr y, odpowiedni, y, mówię wizualnie, ale też y, narracja, używam pewnych słów, a nie innych, tak, reżim taki, terroryści, mamy teraz na przykład terrorystów y, y, Hamas wobec y, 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 praw człowieka, tak.
słusznie broniący się, tak, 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 Izraelu, tak.
No dzisiaj, dzisiaj czytamy z w, w, pan Węglarczyk, tutaj Onet mówi, że kto nie jest za Izraelem, to że kto jest za Izraelem, to jest wyraz humanitaryzmu. Znaczy państwo, które w,
No właśnie, bo Palestyna przecież broni się przed okupacją izraelską, która trwa już od, od wielu lat, a teraz okazuje się, że są terroryści, no.
w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego deklaracja Zgromadzenia Ogólnego O N Z, za którym głosowała zresztą Polska, co byłem bardzo <laughs> zdziwiony, bo Polska jest znana z takim, z takim no, prosyjonistycznym, czyli profilosemickim, a nie wiem, semickim raczej nie, bo tam semitów dużo nie ma w tym Izraelu, ale, ale pro po prostu izraelskim stanowisku też głosowała za tym, że właśnie bardzo duża, mocna, któraś z kolei, ale bardzo mocna, właśnie związana z kolonializmem, tak, z pewnymi takimi kolonialnymi właśnie deklaracjami Organizacji, Organizacji Narodów Zjednoczonych, potępiająco także. No i, i oczywiście potępiamy absolutnie akty terroryzmu wobec cywili, Hamasu. Ja potępiam oczywiście jak najbardziej. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że w, w kontekście szerszym, tak, no, no nie, to nie wybucha, bo my widzimy tylko w telewizji, jak się pojawia, to wybucha konflikt. No, to jest pewien proces. Znaczy od iluś tam lat, tak, Izrael prowadzi rasistowską politykę wobec Palestyńczyków, yy, systemowo yy, doprowadzi do wynarodowienia tego narodu, yy, zalewa im dostępy do wody, yy, embarga, prawda, do strefy Gazy, kradnie ziemię.
Kradnie ziemię. Tak.
No mamy realną okupację i oczywiście no, okupacja Ukrainy potępiamy oczywiście, tak, z drugiej strony okupacja Palestyny to już jest inny temat. No i
No i tam, i tam nie ma właśnie O B W E, no właśnie, tam nie ma O B W E, prawda?
no tak, no Izrael, Izrael yy, mówi się, że tak, Izrael jako wzór czegokolwiek, no Izrael jest jednym z krajów najbardziej naruszających w ogóle prawa człowieka yy, w raportach, ale nie istnieje na przykład ani w Międzynarodowym Trybunale Karnym, a dużo popełnia zbrodni wojennych, nie, nie, nie funkcjonuje w ramach O B W E, nie funkcjonuje w Radzie Europy. No po prostu jest to państwo rażąco yy, naruszające prawa podstawowe ludzi. Yy, Tak, w dużej mierze społeczeństwo izraelskie jest dosyć rasistowskie. No i, i, no i wiadomo, że w związku z Holokaustem, tak, z tą tragedią Żydów, no więcej może, tak? Jest w wielu organizacjach międzynarodowych jest dużo Żydów, jest y, oczywiście tak zwany no, Izrael, czyli Amerykanie, którzy są kierowani przez różne grupy lobbingowe i think tankowe w Ameryce, y, podporządkują politykę amerykańską wobec polityki y, Izraela. Oczywiście mieliśmy...
No jak, jak byliśmy w Wiedniu, to widzieliśmy bardzo dużą aktywność właśnie ta, tego, tego przemysłu Holokaustu.
No tak, była, ambas- była, była ambasador Nikki Haley, chyba się ona tak nazywa, w, w O N Z-cie, za jeszcze chyba Busha, za neokonserwatystów. Teraz kandyduje jako jeden kandydat z republikanów w wyborach do, na prezydenta. No i ona nawoływała, żeby Netanyahu rozprawił się w końcu z tymi Palestyńczykami, tak? Znaczy nawoływała do po prostu, no jakby ostatecznego, ostatecznego rozwiązania kwestii palestyńskiej. Dlatego, że no, jest to bulwersujące, tak?
No właśnie.
Dzisiaj widzieliśmy, jak organizacje tureckie, Turcy, Azerbejdżan, czyli takie tureckie, turkuckie, tam tureckie raczej organizacje no, islamskie powiedzmy, czy państwa i tak dalej, które mają ten islam, po, y, mówiły o tym, tak, że oczywiście potępiają z, zbrodnie Hamasu, akty terroru wobec cywilów y, i tak dalej, ale ta, po tej stronie palestyńskiej tak samo są ofiary. I nie można, organizacje międzynarodowe nie powinny po prostu wchodzić w narrację tylko po jednej stronie, bo właśnie po to są, no bo państwa będą zawsze prowadziły spory, a właśnie po to są te organizacje, mają jakikolwiek sens, żeby jako strona trzecia dawać płaszczyznę tym państwom do rozwiązywania tych konfliktów, deeskalacji i normowania, bo konflikty w każdym razie się kończą i kończy się, skończy się, no, trwają czasami długo, ale no, przynajmniej ograniczają cierpienie ludzkie. No właśnie to, to, to ten wymiar ludzki jest bardzo ważny, tak? No bo Bo, bo ludzie normalni, najbiedniejsi najwięcej tracą i, i cierpią bardziej.
Z tego co pamiętam, to przedstawiciel rządu, czyli minister Rau, był tylko na samym otwarciu, prawda? I, i, i tutaj nie ma przedstawicieli rządu, natomiast są przedstawiciele opozycji, którzy wykorzystują właśnie to spotkanie O B W E.
A.
No zobaczymy, bo to będzie dzisiaj.
Tak.
Leszek Balcerowicz między innymi będzie właśnie mówił, jak to w, w, w Polsce przedsiębiorcy są gnębieni.
Tak, tak, tam i...
Ja chętnie, chętnie posłucham, ponieważ w ogóle w instytucie żeśmy zdiagnozowali, że atak tego systemu, zresztą nie tylko w Polsce, ale w ogóle na świecie, jest właśnie atakiem na klasę średnią, właśnie na małe i średnie przedsiębiorstwa, co jest rzeczywiście faktem.
Aha.
Natomiast ten atak był już i, i, i za Platformy, i za S L D. Nie jest to, to wymysł tylko, tylko PiSu. No i ciekawy jestem, jakie, jakie tutaj będą stanowisko zajmie właśnie opozycja, no właśnie wykorzystując ten, ten konferencję i te forum do tego, żeby tą tę sprawę umiędzynarodowić.
No tak, no, znaczy... A... Tak, tak, tak. No tak, no to mówię, każde państwo ciągnie sukno w swoją stronę, nakłada swoją narrację.
No ale nasze właśnie nie wykorzystuje, w ogóle nie jest obecne.
No, no właśnie, znaczy wystąpił tak, pan Rau, który jest zajęty kampanią wyborczą, ale jeszcze koronawirusa miał jeszcze parę dni przed wystąpieniem na kampanii w Katowicach, a teraz na O B W E, więc szybko wyzdrowiał, więc um, służba zdrowia widocznie polska jest bardzo dobra, albo, albo jakiś ma moc organizm. No ale ja, ja nie wiem, może nie widziałem, ale no nie widzę aktywności polskiego ambasadora przy O B W E, który by tu mocno jakieś polskie sprawy cisnął, że tak powiem, mówiąc kolokwialnie.
To samo było w Wiedniu, jak pamiętasz. No w Wiedniu też nie było widocznej polska strona rządowa.
Tak, tak, no. Te wystąpienia polegają na przyłączeniu się do wystąpień Unii Europejskiej, jak wiele, tak, ale większe, wiele państw tak mówi, tak? Przyłączamy się do, do, do wystąpienia Unii Europejskiej, stanowiska przedstawiciela Unii Europejskiej, ambasadora, ale mamy swoje jakieś narodowe spojrzenie. Ja tego nie widzę w ogóle. Od wielu lat jestem na O B W E i ja w ogóle nie widzę, żeby polscy dyplomaci mocno własne interesy narodu tutaj wykorzystywali. No taka organizacja, są takie właśnie małe organizacje, no małe, no nie takie właśnie finansowane przez, przez spółki Skarbu Państwa, przez jakieś finansowanie rządowe i tak dalej. Jak właśnie my, jest Ordo Iuris, jest... Op- Ja wiem, właśnie mówię, że nie jesteśmy, o to chodzi, tylko że właśnie nie ma takiej organizacji tutaj, które nawet jakiś, jakiś właśnie, e, jak to się nazywa, Fundacja Narodowa była, na przykład, no, no powinna być ta Fundacja Narodowa, zarejestrować się, przyjść, ma pieniądze, zrobić wielkie wydarzenie e, dla dyplomatów, a nie, no tego tego w ogóle tu nie widać.
Znaczy my nie jesteśmy finansowani przez rządowe. <laughs> Narodowa, tak, tak. Dokładnie.
No i są właśnie takie organizacje różne, małe, mamy oczywiście różne ideologicznie, no my tam się, tu jest akurat otwarty dialog, którym się tam pewnie w wielu sprawach nie zgadzamy. Jest Ordo Iuris, który też pewnie ma całkowicie inną agendę niż otwarty dialog, może troszkę też jak my. Jest jeszcze Helsińska Fundacja Praw Człowieka, no ale ona jest dużą organizacją i ona siłą rzeczy musi na takich wydarzeniach być. No i oni organizują dzisiaj otwarty dialog, jak wiadomo, doty- wydarzenie towarzyszące dotyczące jak prokuratura ściga przedsiębiorców w Polsce. Także jest tutaj fotografia ministra Ziobry, prokuratora generalnego i różnych polityków z tyłu, także mocno politycznie. <laughs> No ciekawie, będziemy uczestniczyć w tym, zobaczymy, zobaczymy też jak to, jak to, co tam będzie mówione. No wiadomo, no, każdy tu ma płaszczyznę, żeby mówić swoje, tak?
No właśnie, ja, ja chciałem ciebie zapytać, bo ty, tak jak powiedziałeś, uczestniczysz, my, my dopiero drugi raz, wy już wielokrotnie.
I kogo nie ma, nie ma racji. Tak.
Czy wasza fundacja właśnie i, i, i ty masz pomysł, jak to powinno być właśnie, jak to powinno prawidłowo działać?
No od osiemnastego roku. Mm.
No bo załóżmy, nie, nie wiem, no wygrywamy wybory, no nagle, nagle jesteśmy, <laughs> mamy wpływ na to, co się w naszym kraju będzie działo. Jak wykorzystać właśnie takie fora, Przecież jest w Warszawie ta konferencja, no to przecież dwa tygodnie jest na naprawdę prowadzenie intensywnej polityki zagranicznej.
Mhm.
Tylko że okazuje się, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych jest Ministerstwem Spraw Obcych, a nie Polski, więc być może dlatego.
Tak, ambasador, ambasador Baliński chyba napisał taką książkę, tak?
Tak, tak, tak.
Z tego co pamiętam.
No właśnie, Ministerstwo Spraw Obcych. No jak ty to widzisz?
Obcych, tak.
Może na zakończenie, przynajmniej podsumowania tego tygodnia, bo może jeszcze no pójdziemy na te spotkanie, powiedziałem, że, że może z kimś zrobię wywiad nawet na ten temat, zobaczymy, co oni mają do powiedzenia. Jak to powinno funkcjonować prawidłowo?
Prawidłowo moim zdaniem powinno być funkcjonować, że średnie państwo jak Polska nie powinno, jak to się mówił redaktor Michalkiewicz, prężyć obce muskuły, po pierwsze. Powinno wykorzystywać instytucje i organizacje międzynarodowe, tak jak inni wykorzystują, ile się da po prostu, tak, do swojej agendy. No bo często mamy takie wrażenie, że w Polsce jest bardzo głośno, politycy bardzo głośne tematy podnoszą w mediach, to huczy przez tydzień i tak dalej. W, potem, kiedy to czy zrealizować jakieś starcie z innymi państwami, jest po prostu skulenie ogona e, i, i pod siebie i no, czapkowanie wszystkim. Także no, to jest to, to widać, prawda? Bardzo, jak to się mówi, e, że krowa, która głośno muczy, mało mleka daje. No i ja tak bym określił polską politykę i dyplomację, niestety. Bo no tutaj ja bym to sobie wyobrażał, mamy dwa tygodnie, no to mamy wystąpienie ministra, potem mamy mocne wystąpienia przynajmniej raz dziennie ambasadora w konkretnych sprawach polskich z konkretnymi państwami, w którymi mamy spory. Mamy spory z Litwą, jeżeli chodzi o na przykład prawa szkół, mamy spory z Ukrainą, mamy spory oczywiście z Federacją Rosyjską, której nie ma, mamy różne spory, mamy, które możemy tutaj wykorzystywać i tutaj prowadzić. Są organizacje, które powinny być oczywiście finansowane, tak? Jakbyśmy my mieli finansowanie, to byśmy nasze wydarzenia robili znacznie więcej i tak dalej. I tak robimy, prawda? Co nam mamy się przejmować. <laughs> ale, ale po prostu no, wszystko to można wykorzystać lepiej, lepiej pracować, czyli yy, dyplomacja ma być cicha, yy, ale skuteczna. A jest na odwrót, moim zdaniem, jest głośna i jest nieskuteczna i to jest największy problem Polski. Yy, I to nie ma znaczenia, czy to jest PiS, czy Platforma, czy, czy jakieś Lewica i tak dalej. Ja to widzę po prostu w perspektywie dłuższej, że są oczywiście dobrzy dyplomaci polscy, są, są dyplomaci, natomiast moim zdaniem jest zła polityka zagraniczna, i która po prostu czapkuje innym ambasadom, no niestety, trzeba to powiedzieć.
No i jedno, jednobiegunowa, no przede wszystkim. Ja, żeby spiąć to pewną klamrą, podzielę się jeszcze jednym rozczarowaniem, ponieważ jak Państwo wiecie, my się zajmujemy głównie architekturą finansową i tymi rozwiązaniami, no, które mogłyby ten świat naprowadzić na dobrą, na dobrą ścieżkę, bo większość tych problemów, o których tutaj się mówi, właśnie wynika z wadliwej architektury finansowej. Wynika z tego, że ten pieniądz dłuży zniewala państwa i narody, powoduje konflikty i tak dalej, i tak dalej. I w agencie tutaj również jako instytut żeśmy nie znaleźli miejsca, gdzie moglibyśmy nasze rozwiązania zaprezentować, ponieważ w agencie w ogóle nie ma tego tematu, który jest absolutnie kluczowym.
No, w, w ogóle ja powiem, że, że już wielokrotnie, jestem osiemnastego roku i były protesty nawet Stanów Zjednoczonych, jakichś dużych państw, że agenda jest po prostu y, tak kierowana pod pewien ideologiczny kierunek i pewne sfery w ogóle, które wydawały się na, na przykład jakiegoś społeczeństwa obywatelskiego i tak dalej, były wycinane. Także y, tutaj niestety organizacje te międzynarodowe mają też swoją jakąś tam agendę, y, tak, nie wiem, jak ją nazwać, swoistą.
Są tematy tabu, rozumiem?
Są tematy tabu i trzeba bardzo dużo tu walczyć i, i, i państwa powinny tu robić też aktywną. Na przykład Polska powinna być aktywna, żeby ta agenda była jak najszersza i jak najlepiej i realizowała własne, własne interesy.
Dokładnie tak.
No ale tego, tego nie ma, tak? No, mówimy o sprawach finansowych, bo tu są też sami takie tematy, no wiadomo, tak? Prawa człowieka, prawa kobiet i tak dalej, bardzo ważne oczywiście, może w innych krajach, ale w, na przykład na Zachodzie czy, czy w Europie, no to są inne problemy, tak? Yy, yy, właśnie ingerencja państwa w rodzinę, kwestia yy, wprowadzania systemów finansowych yy, kontrolowanych przez państwo na przykład, które kontrolują nasz ruch.
A, a, przez prywatne banki wręcz, bo
Pry, prywatne banki, korpo, korporacje, mamy, mamy no, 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 korporacjonizm, globalizm jest, tak, no, a to, organizacja, to, są, to jest organizacja międzynarodowa, w związku z tym te narody, które tutaj, że tak powiem, powołały tą organizację, powinny się bronić wobec, wobec obywateli i wobec swoich narodów, wobec tego, tych tendencji, tak, które, które po prostu, które są w dużej mierze szkodliwe dla nas.
korporacjonizm absolutny. Ani słowa nie ma tu o tym. Dokładnie. Ponieważ za chwilę zaczyna się właśnie spotkanie, o którym mówiliśmy i chcemy na nie się zjawić, więc na, na, na dzisiaj podsumowania tyle.
No musimy iść.
Mam nadzieję, że jeszcze pod koniec tego tygodnia uda nam się jeszcze porozmawiać, ale na pewno będziemy ze sobą współpracować i na pewno jeszcze nieraz porozmawiamy o, o ważnych, palących dla, dla Polski sprawach i ich rozwiązaniach.
No bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Teraz Ci bardzo, Michał, dziękuję.
Dzięki.
Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo prosimy, subskrybujcie nas, wspierajcie, bo to, co robimy, jest właśnie dla Państwa. Jak zwykle życzymy Państwu miłego dnia.